Zaczniemy od tego, że pojawiła się na scenie politycznej nowa partia. I ja nie taję, że wiążę z tą partią pewne nadzieje. Nie, żebym tam zaraz był zachwycony i się zamierzał zapisywać, bo ja się w ogóle w moim wieku słabo gdzie zapisuję. Natomiast trochę mnie dziwi, że kogoś to dziwi. To znaczy ja nigdy nie ukrywałem, że ten bipolarny układ nie jest moim zdaniem dla Polski dobry. Z różnych przyczyn, z których jedną z nich jest to, że Prawo i Sprawiedliwość nie jest partią, która jest w stanie obsłużyć opozycję i nasze oczekiwania spełnić. Może już czas przyszedł i może się zmieniły tutaj nastroje, może czas przyszedł zmienić nazwę w tego klubu, bo przypomnę, że nazwaliśmy go klubem Ronina, jakieśmy go z Józkiem zakładali, właśnie dlatego, że się w tym dwudzielnym układzie sceny politycznej poczuliśmy prawicowcami bezpańskimi. Być może dzisiaj to powinien być klub samurajów, którzy widzą pana, któremu warto służyć. No bo rzeczywiście od czasu, jakśmy założyli klub, to coś się bardzo ważnego zdarzyło, mianowicie zdarzyła się tragedia w Smoleńsku i ona wzbudziła rozmaite emocje i ona wzbudziła emocje, które na pewien czas przyćmiły coś, co nazwałbym racjonalnym oczekiwaniem wobec polityki. To znaczy, jestem w stanie rozumieć to emocjonalne stanowisko, że po Smoleńsku nie oczekujemy od lidera opozycji skuteczności, nie oczekujemy od niego zwycięstwa, tylko się po prostu moralnie z nim identyfikujemy. No ale ja uważam, że do mojego zawodu nie przynależy taka moralna identyfikacja, przynależy do niego zadawanie takich pytań, co dzieje się z tymi emocjami, jak one zostały zagospodarowane i przede wszystkim jaka jest szansa na zmianę władzy w Polsce. No i tutaj odpowiedź zależy, i pewnie to jest przyczyną sporu, ponieważ ta odpowiedź zależy od, czy w ogóle ocena jakiegokolwiek nowego ruchu na polskiej scenie politycznej, czy jakiejkolwiek próby rozszczelnienia tego układu, stworzenia czegoś, co nie jest Platformą i nie jest PiS-em, zależy od oceny możliwości, czy Prawo i Sprawiedliwość jest w stanie samodzielnie wygrać wybory i czy jest w stanie samodzielnie rządzić i czy jest w stanie Polskę naprawić. Jeżeli ktoś ocenia, że jest w stanie samodzielnie wygrać wybory, no to rozumiem, że pojawienie się każdej nowej formacji uważa za kłopot, ponieważ uważa, że ta formacja oddala perspektywę maksymalnego zwycięstwa wyborczego Prawa i Sprawiedliwości. Ja uważam, że PiS w obecnej stanie ma bardzo niewielkie szanse wygrać w taki sposób, żeby przejąć władzę w Polsce. Przy obecnej ordynacji Wymagałoby to praktycznie 50% głosów. Przy drobnych poprawkach, które w tej ordynacji w każdej chwili większość sejmowa może zrobić, i ja osobiście jestem gotów się zakładać, że zrobi, czyli zmianie sposobu liczenia głosów ze sposobu D'Hondta na Sanliga, może odwrotnie, bo już nie pamiętam. Są te dwa sposoby, które jeden faworyzuje główne partie, te co dostały więcej głosów, a drugi faworyzuje mniejsze partie, to znaczy rozdziela te mandaty bardziej po tych, którzy dostali mniej głosów. I w zależności od tego, czy mamy w Polsce w Sejmie większość dużych partii, czy większość małych partii, to to się tak, prawda, na następne wybory zmienia. Jest co prawda pewien ogranicznik, bo teraz nie wolno tego zmienić ileś tam czasu przed wyborami, ale ten czas jeszcze jest. Więc spodziewajmy się tego, spodziewajmy się nawet obniżenia progu wyborczego, spodziewajmy się wszystkiego, co prowadzi do takiej sytuacji, że Prawo i Sprawiedliwość jak wejdzie do Sejmu, nawet jak wygra, nawet jak dostanie 45% głosów, jak kiedyś dostało SLD, to i tak nie będzie w stanie stworzyć większości sejmowej, a pamiętajmy, że ma jeszcze przeciwko sobie prezydenta. W związku z czym to, czy istnieje jakiś potencjalny koalicjant, czy nie, no powinno być brane pod uwagę. Jeżeli nowa partia wybiera się odebrać elektorat przy jakiejś części, który nie jest w stanie się przemóc i zagłosować i nie będzie się w stanie przemóc i zagłosować na Prawo i Sprawiedliwość. I ta nowa partia jest w tej chwili jedyną partią na scenie politycznej, która nie prowadzi świętej wojny z PiS-em, której lider wyraźnie mówi, że PiS trzeba traktować jak normalną partię, a nie jak jakąś tam zarazę trendowatą i która nie wyklucza, że może być w przyszłym Sejmie koalicjantem dla PiSu, jeżeli do tego wejdzie. To nie bardzo rozumiem, dlaczego właśnie nie Platforma, tylko głównie środowiska związane z Prawem i Sprawiedliwością przypuszczają atak bardzo ostry i bardzo niesprawiedliwy. Nie uważam Jarosława Gowina za człowieka skompromitowanego, ponieważ konkretne rzeczy, które robił w ministerstwie, mieszczą się w realizmie politycznym i nie są dla niego hańbiące. Nawet uważam, że parę rzeczy zrobił dobrych. Irytuje mnie, jeżeli ktoś mówi o PJN jako o partii spadów, ponieważ to, że zostało się przez prezesa wykluczonym z PiSu, dla mnie samo w sobie nie jest dyskwalifikujące. Nie znam nikogo, kto by potrafił odpowiedzieć na pytanie, jaką zbrodnię na przykład popełnił Paweł Kowal, która uzasadnia to, że został usunięty z Prawa i Sprawiedliwości. Jakiej zbrodni dopuściła się Elżbieta Jakubiak na przykład, którą... No, ja pamiętam tę sytuację, oni de facto zostali wypchnięci i oczywiście jest duża liczba ludzi, którzy z PiSu zostali wyrzuceni i nie to kompromituje PiS, że zostali wyrzuceni, tylko to, że tam w ogóle byli, co widać po ich obecnym zachowaniu, ale akurat żadnej z tych osób tam nie widzę w tej nowej formacji. Druga rzecz to, jak rozumiem, wzbudziła Znaczy, kończąc ten wątek, tak z tego samego powodu, dla którego uważam, że powstanie Ruchu Narodowego jest dla Polski korzystne, chociaż zdaje się, że to nie idzie w kierunku takim, który by rokował sukces temu przedsięwzięciu, ale powstrzymam się jeszcze z ocenami. Tak jak uważam, że środowiska, które popierają Korwina Mikke, bo nie mają kogo innego, też nie należy odpuszczać. Tak samo uważam, że to było miejsce, gdzie należało się pojawić. Mówię o sobie, nie, że ktoś inny musiał akurat, ale ja uważałem, że byłem tam na miejscu. Druga rzecz, która wzbudziła, jak rozumiem, irytację, to to określenie sekta. Ja szczerze mówiąc używam od dawna tego, bo jest to obrazowy podział, który wyraźnie mówi, o co mam pretensje do systemu partyjnego. To, że on wyprodukował z jednej strony mafię, a z drugiej strony sektę. Jeżeli słowo sekta, fakt, że ono zostało potem już po mnie, podjęte przez Gazetę Wyborczą i opatrzone przymiotnikiem Smoleńska, którego ja nigdy nie używam w tym kontekście, no to już za to nie odpowiadam. Jeżeli komuś się nie podoba sekta, nie wiem jak to nazwać, partyzantka, w każdym razie to nie jest normalna partia. Może zakon, ale zakony są tylko męskie, a tam aniołki były ostatnio w wyborach, więc albo zakon koedukacyjny to też sugeruje. Nieważne, możemy zrobić taki plebiscyt. Wyjaśnię, o co chodzi. Też tak uważam, ale mówię, ja też nie kryję, że z dwojga złego ja wolę sektę od mafii, ale też wyjaśniam, dlaczego większość Polaków w kolejnych wyborach wolała mafię od sekty. No to piszę o tym, nie chcę się powtarzać. Natomiast przypomnę jedną rzecz, bo tak długo by gadać. No Józek tam, prawda, się w tym Porozumieniu Centrum nadziałał, to by mógł dużo powiedzieć o różnych problemach, jakie są z Jarosławem, ale nie mówi, nie tylko dlatego, że go gardło boli, ale z pewnych względów nie mówi i to dobrze o nim świadczy. Niemniej są jakieś powody, dla których żeśmy się obaj uznali za roninów bezpańskich. Ja swoje zastrzeżenia wykładam, bo one nie mają charakteru wiedzy jakiejś tam zdobytej prywatnie, tylko przez obserwację sfery publicznej. Ja przypomnę wam jedno wydarzenie. Ustawa o uboju rytualnym wchodzi do Sejmu. Wprowadza to totalne lewactwo. Ruch Palikota, SLD, Platforma przed tym mięknie. A ustawa używa argumentu moralnego, który jest argumentem idiotycznym, ponieważ ubój przemysłowy jest dla zwierzyny, proszę mi wierzyć, jako dla tytularnego, co prawda, ale jednak rolnika, że jest zupełnie równie nieprzyjemny albo nawet jeszcze nieprzyjemniejszy. I generalnie nie można zjeść mięsa, nie zabiwszy zwierzęcia, a nie można go zabić, nie robiąc mu przykrości. To się nie da jakby zrobić w żaden sposób. Ustawa jest tak naprawdę po to, żeby polskich rolników pozbawić milionowych wpływów i przesunąć je do Niemiec.
Są setki powodów, żeby Prawo i Sprawiedliwość głosowało przeciwko takiej głupiej ustawie. Nie jest to nasza sprawa, że tak powiem, w sensie ideologii prawicowa. Uderza to w elektorat, który PiS właśnie powinien chcieć pozyskać, ponieważ w elektorat chłopski, rolniczy, dla którego to jest ważna sprawa. Elektorat, który nawiasem mówiąc w tym momencie się właśnie bardzo chwiał w wierności dla PSL-u i mądre byłoby pokazać mu, że jest inna partia, większa, która może zadbać o interesy rolników. Inne jeszcze powody, prawda, że też można było przewidzieć, że zakaz uboju rytualnego zostanie oprotestowany przez środowiska żydowskie, że zostanie to przedstawione jako kolejny akt polskiego antysemityzmu, że w takim razie mądrze byłoby zapunktować i pokazać, że ten antysemityzm to właśnie Palikot, Platforma, Miller, a nie opozycja. Co się dzieje? W tej sprawie Prawo i Sprawiedliwość wprowadza dyscyplinę głosowania, ponieważ prezes mówi, że żaden uczciwy człowiek nie może być za tym, żeby zadawać cierpienia zwierzętom. I na tej zasadzie w całej partii nie ma żadnej dyskusji, nie ma żadnego argumentu. Partia głosuje, pakuje się w gnój, który absolutnie jest jej na nic, po prostu dlatego, że prezes lubi zwierzęta, a dwóch ludzi, którzy byli wiceministrami rolnictwa i po prostu, żeby zachować pozór twarzy wobec swoich wyborców, wstrzymują się od głosu, jest sekowanych. Nie wiem, czy już wylecieli, a już mają zapowiedziane, że ich dni w tej partii są policzone. Jak to się nie nazywa sekta, to niech kto uważa jak chce. Ale ja po prostu uważam, że partia, która tak działa, a to jest jeden z wielu przykładów, nie jest w stanie naszych nadziei i oczekiwań spełnić, że przejmie władzę i zrobi porządek. Daj Boże, żebym ja się mylił. Ale dopóki tak oceniam sytuację, to oceniam, że na przykład coś takiego jak ta partia, która się tworzy wokół Gowina i ma jak na razie w wyborach, w sondażach, przepraszam, szansę przekroczyć próg wyborczy, a więc coś zacząć znaczyć, może być zmianą pozytywną dla polskiej sceny politycznej i dla przyszłości, w której dla mnie czarnym scenariuszem jest to, że w kolejnych wyborach PiS dostanie 40%, wszyscy pozostali zawiążą przeciwko niemu koalicję, w PiSie będzie kolejne czyszczenie szeregów, no bo zawsze jakaś część się zbuntuje, że dziewiąte z rzędu wybory przegraliśmy, więc trzeba będzie wywalić wszystkich, żeby nie zagrozili prezesowi. PiS będzie obrażony na różne małe partyjki, że mu odebrały po parę procent głosów, ponieważ gdyby nie odebrały, to by wygrał. Te małe partyjki będą twierdzić, że to jest najlepszy dowód, że PiS jest już skończony i trzeba na nie głosować. I krótko mówiąc, będzie się to kręcić dalej tak, jak się kręciło. Czy uważam, że on deklarację wyraźną złożył, że ta Platforma Obywatelska, która jest obecnie, nie jest tą platformą, do której on należał i tą, która wygrała wybory w 2007 roku.
I to jest wyraźna deklaracja, no na ile w tej obecnej sytuacji politycznej sobie może pozwolić, że to nie jest również partia, z którą by wchodził w koalicję, no bo powiedzmy nie po to z niej wyszedł, żeby wracać do koalicji. To też jest jakby logiczne. Dlaczego moim zdaniem zaszkodziłaby wszystkim taka deklaracja bardziej stanowcza? Zobaczcie, co się dzieje po drugiej stronie sceny politycznej, gdzie Leszek Miller na okoliczność referendum warszawskiego wyraźnie pokazał, że jest już ułożony na koalicję z Platformą. On wszedł w rolę lepszego antykaczyńskiego niż Tusk. I też mi się wtedy wydawało, że są jakby dwie możliwości. Albo się zaszył i uważałem, że jest ta pierwsza, a myliłem się, że zaszył się przynajmniej na razie, że zaszył się w worku z trupem. To znaczy, że wykluczył się w oczach elektoratu, który będzie chciał zmiany. A elektorat będzie, zakładam, chciał zmiany, w związku z czym nie chce głosować na gościa, który już wiadomo, że głosuje na Tuska, może w wersji poprawionej, mniej skompromitowanej. Być może taki efekt zadziała, ale do wyborów jest jeszcze rok, to w polskim życiu politycznym, gdzie pamięć się resetuje ludziom po tygodniu, to jeszcze można różne wolty robić. Natomiast na razie efekt jest taki, że ta deklaracja wyraźnie uruchomiła przepływ od Platformy do SLD. Czyli po stronie elektoratu, nazwijmy to antykaczystowskiego, Miller przejmuje ludzi, którzy wierzą, że on jest lepszym antykaczyńskim niż wypalony Tusk. Otóż gdybym był Gowinem, wziąłbym sobie to do serca i powiedział, że w momencie jak teraz złożę deklarację, że nigdy, że tylko z Kaczyńskim mogę wyjść, no bo to de facto tak by wyglądało, to uruchomiłbym owszem sobie łowisko ewentualnych ludzi takich jak ja, prawda, generalnie prawicowych, ale niezadowolonych z Jarosława Kaczyńskiego i jego przywództwa, ale odciąłby się od tego centrum. Od tych wyborców, którzy poszli do Platformy za Sikorskim, Piterą, Mężydłem, <laughs> przepraszam, Borusewiczem, za całym tym transferem, bo oczywiście w wypadku Platformy to, broń Boże, nie była korupcja polityczna, tylko prawda, transfery. I ludzi, którzy zgadzają się z tym, że zostali oszukani, bo ta platforma, która, prawda, zajmuje się teraz zakładaniem dzieciom w przedszkolach sukienek, czy patronuje takim działaniom, to nie jest ta platforma, na którą oni głosowali. Krótko mówiąc, sądzę, że w taką deklarację, Józek, o jakiej ty mówisz, to Jarosław Kaczyński by odebrał jako wypowiedzenie mu wojny i może by miał rację. Tak samo deklaracje, jeżeli w sprawie no, bardzo kluczowej dla polskiej sceny politycznej, jaką jest sprawa smoleńska, te deklaracje też ze strony Gowina padają i bardzo wyraźne, że to była katastrofa państwa polskiego, która musi zostać wyjaśniona. Nie można przyjąć wersji, on nie mówi o samych przyczynach upadku samolotu, ale mówi wyraźnie o tym, że nie można tolerować sytuacji, kiedy się zwala winę na nieżyjących pilotów i udaje, że się nic nie stało. Kiedy tam były całe piramidy rozmaitych niedociągnięć i przed po katastrofą, no i straszliwe rzeczy już po katastrofie, prawda, w sensie straszliwe, haniebne zachowania rządu Tuska.
Więc też ta deklaracja jest. Moim zdaniem i sprawa no, liderów. No, wielość liderów to jest siła. Ja zawsze przypominam, że we wszystkich wyborach w Polsce wygrywała partia, która się przedstawiała jako szeroka koalicja. SLD przykleiło se 60 organizacji do SDRP i występowało jako szeroki sojusz sił lewicy. Potem Miller zmienił w jednolitą partię i po SLD. AWS wystąpił jako szeroki sojusz prawicy z dominującym jednym elementem. Później założono ruch społeczny AWS, który w ogóle nie wszedł do parlamentu. Prawo i Sprawiedliwość wystąpiło jako szeroka koalicja z Jurkiem, z konserwatystami, tam różnymi, prawda, tak dalej. Potem zostało po skrzydłach obcięte do wiernego zakonu, do stanu przetrwalnikowego i to się odbiło na sondażach. Prawda? Więc Platforma Obywatelska też startowała z trzema tenorami, z nadziejami z Zytą Gilowską, z Rokitą, z nadziejami, że to jest szeroki sojusz i szeroka partia, a się skończyło, a w tej chwili zdycha, właśnie zdycha między innymi dlatego, że jak to już sięgając po wydarzenie tygodnia, jak się okazuje, że tam nawet już na Schetynę nie ma miejsca, bo za bardzo podskakiwał, to znaczy, że jest to mafia już na innych zasadach prowadzona. Moim zdaniem to, że partia Gowina jest robiona teraz właśnie, a nie jak Palikot 3 miesiące przed wyborami, żeby zagrać na małpę, wzbudzić urok nowości, zanim ludzie się pokapują, o co chodzi, złapać i takich, i takich, i antyklerykałów, i paraczy marihuany i w ciągu tych 3 miesięcy zdobyć, kiedy rzeczywiście pierwsze 3 miesiące każda nowość wzbudza ciekawość. To, że ci ludzie u Gowina postępują odwrotnie, to znaczy szykują to powoli, chcą się dać poznać, bo to jest nieuchronna cena tego, dać się poznać, prawda? To znaczy, że może przeceniają swoje siły, ale przynajmniej, że zamierzają zrobić coś poważnego, a nie kabaret typu Palikota na małpę, na wydrę, że tak powiem. Więc uda im się albo nie uda, zobaczymy. Może być tak jak z narodowcami. Ja jak z narodowcami rozmawiałem, a te kontakty się zaczęły od Marszu Niepodległości w 2010 roku, to starałem się im klarować, że widzę przed tym ruchem, czy widzę miejsce dla idei narodowej w Polsce. Ono jest ważne, rosnące i powtarzam to, co ostatnio napisałem, że tak naprawdę narodowcy są jedynymi ludźmi, którzy mają narrację trafiającą do młodych ludzi poza dużymi miastami. Tam garniturowcy z partii tych dużych nic nie mają do powiedzenia i pisowcy też nie mają nic do powiedzenia dla nich. Znaczy mają co <laughs> mówią, ale to się odbija od tych młodych ludzi. Więc powiedziałem, że ruch narodowy co najmniej odegra taką rolę jak UPR, który nigdy żadnej roli politycznej nie odegrał, ale ukształtował sposób myślenia ogromnej części mojego pokolenia.
Powiedziałem co najmniej. Być może odegrają więcej. Żeby odegrali więcej, muszą spełnić pewne warunki. Czy je spełnią? Nie wiem, zobaczymy. Jeżeli skończą jako jeden z wielu Solpoli czy PJN-ów na poziomie 1-2%, to może tak oczywiście być. Mam nadzieję, że nie będzie, ale to w takim razie nikomu to nie zaszkodzi, powiem. Co do... Bo tu jeszcze jedno, przepraszam, padło, a ja sobie nie zapisałem, a to było ważne. Aha, wątpliwość taka co do tych, no, znaczy może problem polega na tym, że ja się staram namawiać wszystkich, żeby patrzeć na sprawę politycznie, a nie personalnie. Fajnie by było, gdyby we wszystkich partiach byli sami ludzie, których możemy lubić i nie mamy im nic do zarzucenia, że nigdy nie byli w czymś, co nam się nie podobało. Ale jak mielibyśmy się tak przerzucać, to jest cała lista ludzi, których w każdej partii, nie wykluczając Prawa i Sprawiedliwości, można pokazać, którzy, delikatnie mówiąc, tam nie są na miejscu. Ale są z jakiegoś powodu w wypadku PiSu, dlatego że tam o wszystkim decyduje prezes. Jeżeli jest jakiś kokon, który prezesem steruje, no to jeszcze gorzej świadczy o prezesie, że kokon nim rządzi, ale to nieprawda jest, bo to on sobie ten kokon ustala, kto jest w tym kokonie. Natomiast puentując, wiem, że Asia Lichocka tutaj mówiła swoją teorię, której nie ukrywa, że jej zdaniem partia Gowina wyrządza obiektywnie szkodę, ponieważ blokuje przepływ elektoratu do Prawa i Sprawiedliwości. Otóż moim zdaniem nie ma na razie w tym kształcie takiej szansy na taki przepływ z Platformy do PiSu, ponieważ przy wszystkich swoich wadach, o których wielokrotnie pisałem, którym się ktoś może zgadzać czy nie, albo raczej co do wytłumaczenia niż co do faktu. Proszę zobaczyć przykład najnowszy, żeby już nie sięgać po ubój rytualny. W jak łatwy sposób można było skasować ewidentny sukces Jarosława Kaczyńskiego, jakim była jego wizyta w Kijowie. Nawiasem mówiąc, nie wiem dlaczego czytam nagle o sobie, że ja podobno krytykowałem Kaczyńskiego, bo napisałem artykuł w Gazecie Polskiej, gdzie właśnie pisałem, że to jest ewidentnie bardzo trafione. Tylko co było potem? Potem było to, że następnego dnia prezydent zwołał Radę Bezpieczeństwa Narodowego, która jest oczywiście ciałem fikcyjnym i służy wyłącznie do tego, żeby Jarosław Kaczyński tam nie przychodził i żeby go można było oskarżyć, że bojkotuje struktury państwa i prezydenta, w związku z czym jest niepoważnym człowiekiem. I to zrobiono. I to oskarżenie dla większości Polaków, poza tymi, którzy zdeklarowani są po stronie PiSu, jest oskarżeniem sensownym, bo jak mamy, prawda, głosować na człowieka, który bojkotuje prezydenta i co, on zostanie premierem i nie będzie się chciał z prezydentem spotykać? Jako człowiek to ja rozumiem, dlaczego Kaczyński nie ma najmniejszej ochoty się z Komorowskim spotykać i mu podawać ręki. Ale jako prezes głównej partii opozycyjnej on nie ma prawa odmówić uczestnictwa w tym teatrzyku, ponieważ się kompromituje w oczach wyborców, którzy uważają, że politycy mają ze sobą rozmawiać i to jest ich psi obowiązek. Więc z powodów osobistych, ludzkich, zrozumiałych, prawda, ale absolutnie niepolitycznych, Takim jednym numerem go można w każdej chwili skasować i zawsze, kiedy trzeba będzie, to Komorowski zwoła Radę Bezpieczeństwa Narodowego i wszystkie media hukną, no patrzcie, czy ten człowiek może wygrać wybory, czy ten facet może zostać premierem, który odmawia rozmowy z prezydentem, bo się na niego gniewa. Jednak jest coś takiego jak spójność narracji pewna, która musi być dotrzymana, bo inaczej ludzie mają tak zwany dysonans poznawczy. Donald Tusk musi, jak wiemy ze sławnej okładki Polityki, od 6 lat musi. On musi dlatego, że on ratuje demokrację. Ponieważ Donald Tusk to jest demokratyczny przywódca, normalna partia, w przeciwieństwie do szalonego Kaczyńskiego, prawda, który jest zagrożeniem dla demokracji.
A tak naprawdę ratuje Europę.
No, ale to zanim, nie, ratować Europę to będzie, jak mu tutaj dadzą kopa i będą się go chcieli pozbyć, to mu znajdą jakieś, znaczy rotacyjnie przysługuje nam wiceprzewodniczący Komisji Europejskiej. To jest stanowisko równie tytularne jak przewodniczący parlamentu, ale możliwe, że go tam ktoś wyśle. Ale na razie ratuje tutaj demokrację. Więc zwracam uwagę, że od pewnego czasu Donald Tusk używa retoryki Mussoliniego i Hitlera. Tu nie przesadzam, bo żaden demokratyczny przywódca nie może powiedzieć, że jego partia ma być jak jedna pięść. No ale to jest dokładnie retoryka faszystowska. No żaden Tony Blair albo inny by nie mógł powiedzieć, że partia jest jak jedna pięść, w związku z czym tego a tego gostka trzeba wyciąć, tak jak tam Schetynę czy innego, bo on tu podskakuje i narusza tę spoistość partii. To jest argumentacja czysto autorytarna. I propozycja zwołania okrągłego stołu w III Rzeczpospolitej, która jest przecież wielkim sukcesem, jest państwem demokratycznym i to słyszymy od lat we wszystkich mediach i nagle się okazuje, że w tej demokracji do tego stopnia nie ma żadnej demokracji, że trzeba tak jak za późnego Jaruzela okrągły stół zwoływać. No nie wiem, nawet najgłupszy targetowy czytelnik, nawet widz szkła kontaktowego, chyba musi zatrybić, że coś tu nie pasuje jedno do drugiego, bo jeżeli jest demokracja, to gdzie okrągły stół? To Janukowycz okrągły stół teraz zwołuje, ale tam nie ma demokracji. Wyprodukowano hucpę z Hoffmanem za jakąś sprawę, może wątpliwą, może naganną, nie odprowadził 600 złotych podatku od pożyczki. No, Bóg wie, ilu ludzi w Polsce jest takich, którzy jak od kogoś pożyczają pieniądze, to rzeczywiście lecą do Urzędu Skarbowego zarejestrować i zapłacić ten podatek, ale powiedzmy sobie, poseł jak żona Cezara powinien. Zwłaszcza tak jak składa deklaracje majątkowe, powinien to zrobić, więc niewątpliwie rzecz naganna. No, niemniej rzecz naganna może być, tak powiem, w różnym stopniu naganna. I tu jest znowu sprawa agenta Tomka, no, która jest, tak powiem, z dziedziny obyczajówki.
Powiedzmy sobie, no pewnie też poseł jak żona Cezara nie powinien się nawalać alkoholem, a jak już się upije, to nie powinien pozwalać, żeby z niego <laughs> wyłaziła natura prymitywna i tak dalej. Natomiast znowu, no, robienie z tego wielkiej afery na miarę aresztowań CBA, które kilkadziesiąt osób zatrzymało za korupcję, na miarę afery, która ma równoważyć taśmy dolnośląskie i coś takiego, no jest ewidentną hucpą, prawda? I tu chyba nie ma żadnej dyskusji, ponieważ jeżeli już widziałem jakiegoś adwokata tam zatrudnionego, który stwierdził, że jak on mówi, bo ja ci za 3 sekundy, jak stąd nie wyjdziesz, to ci nastukam, powiedzmy, no to tak sobie myślę, że jeżeli to by sąd zakwalifikował jako groźbę karalną, karaną więzieniem, to za tekst typu idź stąd, bo ci przypierdolę, to połowa Polski właściwie mogłaby zostać wsadzona i to nie tylko mężczyźni. Prawda? Więc zwracam uwagę jednak na ten hucpiarski wymiar sprawy i skoro przy tym jesteś, bo to pewnie też, skoro przy tym jestem, to pewnie też zanotowałeś, znowu kolejna ciekawa historia, mianowicie nasze najdzielniejsze służby kontrwywiadu wojskowego wytropiły, że Antoni Macierewicz jest szpiegiem rosyjskim, ponieważ kazał był jakoby przetłumaczyć raport WSI na rosyjski. Co fajnie świadczy, że nasze służby nawet nie wiedzą, że wywiad rosyjski może mieć ludzi, którzy znają język polski i mogą nam, prawda, czytać dokumenty, które nie są przetłumaczone na rosyjski. W dodatku okazało się, że właściwie to nie Macierewicz kazał przetłumaczyć, tylko jego następca i było to w ogóle hen potem i cały ten cyrk, cały przeciek wysłany do Sejmu. Dzisiaj było prześmieszne posiedzenie w komisji sejmowej, która stwierdziła, oczywiście obradowała tajnie, więc stwierdziła, że jest afera, nie ma żadnych dowodów, ale mają nadzieję, że się znajdą, bo jak na razie żadnych się nie udało znaleźć. No i jest takie bardzo brzydkie, przepraszam, piękne panie określenie w dziennikarstwie, że coś jest tematem z dupy wziętym. No to właśnie z tego dna wziętym tematem była cała afera zorkiestrowana, której, przypomnę, zabrał głos nawet i sam premier i wielu wysokich tych na temat straszliwej afery szpiegowskiej polegającej na przetłumaczeniu na rosyjski raportu o likwidacji WSI.